Kochani, szybciej!
Poppy, bo nas ślub ominie. Chodź na ten kobierzec.
Słucham?
No co? Ja mówię o ślubie Brydzi i Gryzka przecież.
Ta, ha, dziwne by było, gdyby o naszym, nie?
No, i to bardzo.
Właśnie. Błe.
A kurczę, wieczór kawalerski mnie wykończył. A zaraz chyba mi się tu uleje.
Mały diamencie, jesteś kwiatuszkiem, jakich mało na świecie.
Weź no tata, ja już jestem nieźle przekwitnięty.
Moi kochani, zebraliśmy się tutaj dzisiaj, aby...
Ceremonia stop!
Jestem Johnny Paplak. Dawno zaginiony brat Mruka.
Co?
Uuu, drama! Daj mi tu popcorn!
Ty byłeś w Brozon! Właśnie ich słuchaliśmy! Mały Mruk!
Było i dawno minęło.
Mruk! Czemu nie mówiłeś, że masz zaginiętego brata?
Poprawka, to mój były brat. Kiedyś mnie zostawił i nigdy nie wrócił.
Słuchaj i ogarnij. Boys bandy były dobre, jak miałeś dziesięć lat, ale teraz dorosłeś. Jesteś szalony.
Już wkrótce.
Wiesz co? Znajdziemy wszystkich naszych braci i znowu zagramy.
Brozon!
Szykuje się niebywałe spotkanko po latach. Brozon dwa zero! Brozon Remake! Zagrajmy to jeszcze raz i powróćmy jak za dawnych lat! Nie wiem jak, ale się uda!
Trolle trzy. Tak jest! Mały Mruk, Poppy i jakiś tam gościu znowu będą grali.
Co? Ej, ty mały, ty widzisz ten tam guziczek?
A, ten co się tak wysilam z całej siły, żeby go nie nacisnąć. Naciśnij. A, ha, ha.
Wow! Co za dużo, to w sam raz!
Ha, widzisz to?
Wkrótce w kinach.